Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bremu i witam was w teście Full H D. Mm, powiedzcie mi, czy chcecie, żebym nagrywał Full H D, czy też może nie chcecie, żebym nagrywał Full H D. Dla mnie jest w sumie obojętne to, ale dla tych, co mają monitory oczywiście Full H D, to będzie lepiej, a dla tych, co nie, to nie wiem, bo wiem, że jak ktoś włączy teraz jakość H D, to może być gorsza jakość niż zawsze, jak była na H D. No cóż, jestem na mapie, na mapie Free Running by Dracomantis. No i przejdźmy sobie ją. Okej. Mm, nie wydaje mi się, że w ogóle cokolwiek możemy na tej mapie robić, czyli zbijać nic nie możemy, myślę. I takie inne rzeczy. Okej. Okej. Mm, bardzo ciekawy motyw z drzwiami. Jak już pewnie większość z was wie, ja uwielbiam takie mapki parkour, więc właśnie tu taką mapkę wybrałem sobie teraz. Okej, level drugi. Eee, okej. Mm, czy ja mam zejść na dół? Tu nic nie mam, więc no chyba na dół. No co, lecimy. Eee, tutaj, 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 tutaj i tutaj. Okej, troszkę sobie kości połamałem, ale to nic. Eee, idźmy dalej. Mm, teraz tutaj. Mogłem skoczyć. Ta, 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 ta. Kurczę. Nie mogę się tak śpieszyć. Fuck! Ah. Jest późna godzina, ale mam nadzieję, że to tak długo nie będzie trwało. Ej, przecież ja to mogę tak szczytować, jak ja. Niemyślący jestem.
<laughs> Szczytowałem. Okej, okej. Okay. Ale to nic nie szkodzi, że nie wskoczyłem, bo mogę zrobić coś takiego po prostu i jestem. Okej. Okej. I teraz muszę skoczyć. Fuck! Pięknie. Dobra, jestem. Level drugi. Level two complete. Level three. Level two leaders. Okej. Mm, wiem coś też, że YouTube ma problemy z wys... Ej! Dude, ja tam nie mogę wskoczyć. Tam się nie da wskoczyć. Tam się nie da wskoczyć. Pff. Oj, koleś chyba tego nie przewidział. Mm, no, chyba nie przewidział tego. Ah, no niestety. No nie da się. Nie da się, niestety. Nie da się stawać na drabince, to... Uff, może teraz się uda. No też się nie da. <laughs> Cóż, no to jest wersja jeden jeden, więc... Oh. No, jeszcze raz spróbuję, ale... O, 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 o! Może się da? <laughs> Żit. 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 Nie da się. A możemy zrobić coś takiego. O. Mam nadzieję, że tak później już nie będzie. Okej. Teraz tutaj. Uuu. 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 Wezmę sobie wełnę na wszelki wypadek. No przykro mi. Mapka niedopracowana. Ale ja tam nawet nie wskoczę na tą drugą drabinkę. Ta! Oj, ten pokój jest niestety niedopracowany, zdecydowanie. Okej. Dobra, to po prostu sobie pójdziemy tutaj. Przykro mi. Twórco, jestem na ciebie zawiedziony. Okej, teraz... Mm.
Będę mógł doskoczyć tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj znowu nie będę mógł. Tutaj znowu też nie będę mógł. Tu też, też, też. Ale tutaj już będę mógł. Dlatego trzeba pozbierać sobie troszkę wełny. <laughs> O, fuck. No cóż, niestety. You can't do this map on one point one. Czemu tak nie napisał? W końcu było w download napisane, że pod jeden jeden. No cóż. Twórca się nie pozdarał. Ale jeszcze jeden. Okej. Powinno wystarczyć. Pięknie. Teraz tutaj. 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 Okej. Okay. To powinno się dać zrobić. Mimo że nawet drabinki nie... Fuck! Co za cham! Nie da się. Da! Dobrze, że żyję, bo jakbym umarł, to byłoby już fail dosyć niezły. Bo w końcu yy, ja gram teraz na singlu. Okej, i teraz mogę zbijać. Wiem, że to jest strasznie nudne, ale co ja na, na to poradzę. Mm. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Pięknie. Uff. I teraz muszę doskoczyć. Czy już doskoczę? No, skoczę na spokojnie. Remember to post your times. Level three complete. A, czyli koniec mapy. Najgorszy był właśnie ten level. No cóż, więc napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, żebym wrzucał filmiki w Full H D. Oczywiście to dłuższy czas wtedy wrzucania by było, ale będzie, ale no wiadomo.
No, dla mnie jest e, i tak płynnie, i tak, więc wszystko zależy od was. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Łapki w górę mile widziane, jeżeli chcecie na przykład. <laughs> No, także trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.